W dzisiejszym odcinku chcę poruszyć bardzo ważny temat, jakim jest poród. Tak naprawdę dla każdej z nas będzie oznaczał coś innego. To ciężki temat, trochę kontrowersyjny. Wszystko zależy też od tego, jakie mamy wspomnienia i doświadczenia, jeżeli to jest nasz kolejny poród. Natomiast mamy, które przygotowują się do pierwszego swojego porodu, nie wiedzą do końca, co je czeka. Natomiast zadają sobie mnóstwo pytań, jak rodzić, gdzie rodzić, czy będę mogła rodzić ze znieczuleniem, co z porodem rodzinnym. No, pytań jest naprawdę mnóstwo, ale bardzo często w tym wszystkim zapominamy o sobie, zapominamy o tej opiece poporodowej dla mamy i dziecka, a to jest naprawdę bardzo ważne. I powiem Wam, że tak naprawdę do porodu nie da się przygotować w 100%, bo nigdy nie wiemy, co nas czeka. Natomiast z perspektywy kolejnego porodu, drugiego czy kolejnego, myślę, że jest trochę ciężej, bo jednak już mamy swoje jakieś wspomnienia i doświadczenia. Nie zawsze są one miłe, więc ten strach może być większy. Trochę już wiemy, co nas czeka. Wiadomo, że zawsze może być inaczej, ale jednak już jakieś emocje z tym związane są. Więc ja w tej ciąży pomyślałam, że postawię właśnie na tę opiekę, na pomoc, na wsparcie i zadbam trochę bardziej o siebie i o dziecko. Dlatego dzisiaj jestem w szpitalu Medfemina. To jest jedyny prywatny szpital położniczo-ginekologiczny we Wrocławiu. I chcę dzisiaj sprawdzić, jak poród w takim szpitalu wygląda, na co możemy liczyć my jako mamy po porodzie, mama, dziecko, no jak to generalnie wygląda, więc wchodzimy do środka i mam nadzieję, że ten film pomoże podjąć mi decyzję, ale też Wam.
Pacjentka zgłasza się do nas w 35. tygodniu ciąży z całą dokumentacją medyczną, ze wszystkimi wynikami badań, z kartą ciąży i na tej wizycie kwalifikacyjnej jest wyznaczony termin wykonania zabiegu cięcia cesarskiego, ponieważ tylko cięcia cesarskie planowe są u nas. I po tej wizycie my wpisujemy Panią w plan operacyjny i pacjentka przyjeżdża do nas już w dniu zabiegu, podpisuje umowę, uzupełniamy wszelkie dokumenty, czyli wszystkie wyniki badań, no i już przygotowujemy się do zabiegu. W naszym szpitalu mamy trzy pakiety cięcia cesarskiego. Pierwszy pakiet jest pakiet Stokrotka, gdzie pani przebywa na sali dwuosobowej z inną pacjentką. Jest również pakiet Róża, gdzie pani przebywa na sali jednoosobowej oraz pakiet Orchidea, gdzie pani przebywa na sali jednoosobowej wraz z pobytem osoby towarzyszącej. Także są trzy opcje i po tej wizycie kwalifikacyjnej oczywiście przekazujemy komplet dokumentacji i pacjentka się decyduje, na który pakiet się decyduje. Jeżeli chodzi o czas pobytu u nas, no to czas pobytu to jest około 48 godzin od wydobycia maleństwa już tutaj po cięciu cesarskim i w standardzie pacjentka właśnie po tych 48 godzinach wychodzi do domu. Jak wspomniałam, po tej wizycie kwalifikacyjnej przekazujemy pacjentce wzór umowy i wszystkie załączniki do umowy. Pacjentka bierze te dokumenty do domu i umowę podpisujemy już w dniu zabiegu. Oraz również w dniu zabiegu się rozliczamy. Jeżeli chodzi o dodatkowe koszty, to tak naprawdę dodatkowym kosztem ewentualnie po po cięciu cesarskim. To jest na przykład wypożyczenie lampy do fototerapii, czy ewentualnie podanie immunoglobuliny. Oczywiście wszystkie te informacje są zapisane w tych warunkach, ogólnych warunkach umowy. Po tej wizycie kwalifikacyjnej pobieramy od pacjentki 300 zł opłaty rezerwacyjnej, która oczywiście jest pomniejszona o koszt tego pakietu cięcia cesarskiego. Oczywiście gdyby cokolwiek takiego się wydarzyło, że pacjentka urodzi wcześniej w innym szpitalu, wiadomo, jest to natura, ciężko to przewidzieć, to oczywiście całość tej kwoty jest pacjentce zwracana. Pacjentka nie musi prowadzić u nas ciąży, może przyjechać do nas właśnie w tym 35 tygodniu ciąży na wizytę kwalifikacyjną, jak wspomniałam, z tą całą dokumentacją medyczną i lekarz, jeżeli nie widzi żadnych przeciwwskazań, to oczywiście wyznacza termin wykonania zabiegu cięcia cesarskiego.
Zapraszamy oczywiście wszystkie mamy. To jest szpital, w którym staramy się być jak najbardziej otwarci i z wszystkimi pacjentkami rozmawiamy o tym, czy mają taką możliwość. Natomiast naszym celem przede wszystkim jest bezpieczeństwo. Naprawdę najbardziej, najważniejsze to, na co stawiamy i na co kładziemy największy nacisk podczas zarówno przygotowania pacjentki, jak i pobytu u nas, to jest to bezpieczne przyjście na świat, żeby nie było stresu, żeby pacjentka nie miała żadnych obaw, czy będzie bezpiecznie. I o tym musi być przekonana zarówno ona i jej rodzina, jak i my podczas kwalifikowania jej do tego rozwiązania. Jak to robimy? No więc przeprowadzamy wizytę kwalifikacyjną w 35. tygodniu ciąży. Mniej więcej, oczywiście to nie jest jakaś sztywno ustalona data, ale chodzi o to, żeby mieć czas od momentu zgłoszenia się pacjentki do zaplanowania tego wszystkiego bezpiecznie, żeby pani mogła wykonać odpowiednie badania, czasem jest potrzebna dodatkowa konsultacja różnych specjalistów, na przykład internisty, na przykład kardiologa, jeżeli mamy wątpliwość. Oczywiście większość z kobiet to są zdrowe, młode dziewczyny, które zaszły w ciążę i ją do tego etapu donosiły, ale u niektórych mamy specjalne okoliczności i wtedy razem ustalamy, czy potrzebne nam jeszcze będzie jakieś badanie. Czasem pacjentki przychodzą świetnie przygotowane, bo mamy już bardzo świadome mamy i one przynoszą ze sobą już komplet wykonanych badań, więc wtedy jest nam prościej, analizujemy to, przeglądamy i jak wszystko gra, to możemy panią zakwalifikować. Od czasu tej wizyty do samego rozwiązania pacjentka pozostaje już pod opieką naszą, czyli mamy z nią kontakt. Natomiast jeżeli ma swojego lekarza prowadzącego, to polegamy na tej opiece lekarza, który dotychczas prowadził ciążę i wyznaczamy jej termin wizyty konsultacyjnej u nas. I wtedy w momencie, jak już jesteśmy gotowi, jak już jest ten 38 tydzień, ciąża donoszona, spotykamy się i wstępnie decydujemy, czy Tego dnia kończymy ciążę, czy dajemy sobie jeszcze trochę czasu, żeby donosić ją bliżej terminu. Oczywiście, że są przeciwwskazania. Nie możemy każdej pacjentki przyjąć, bo część pacjentek z uwagi na mamę czy na dziecko powinna rodzić w trzecim stopniu opieki perinatologicznej, czyli w takich szpitalach klinicznych, które mają zarówno zaplecze wielospecjalistyczne, na przykład jak ktoś ma wadę serca poważną i musi mieć cały czas nadzór kardiologiczny, albo na przykład różne schorzenia neurologiczne. Są różne okoliczności, w których nie możemy pacjentki przyjąć, ale wtedy jasno ustalamy to z nią na wizycie kwalifikacyjnej, albo też już od naszej recepcji pacjentka dowiaduje się, że jednak proponujemy jej tylko konsultację, ale raczej nie będzie przyjęta. Jak przygotować się do rozwiązania w naszym szpitalu? Przygotować się w ten sposób, że prowadzimy ciążę według wytycznych prowadzenia ciąży w Polsce, czyli jest standard prowadzenia ciąży i tam wszystkie badania, które są wymagane, zleca lekarz prowadzący. I jeżeli któraś pacjentka prowadzi ciążę u swojego lekarza, do którego ma zaufanie, do którego od wielu lat chodziła wcześniej, to jak najbardziej jest to w porządku. My tylko na wizycie kwalifikacyjnej analizujemy dotychczas wykonane badania, badania ultrasonograficzne, badania z karty ciąży i jeżeli wszystko jest według standardu, mamy komplet badań, to absolutnie akceptujemy taką pacjentkę od innego lekarza. Natomiast pacjentki, które prowadzą ciążę w Medfeminie, mamy o tyle łatwiej tutaj tą sytuację do przeanalizowania, że mamy wszystkie wizyty w systemie i możemy sobie to obejrzeć, ale nie jest to wymogiem, absolutnie. Także zapraszamy pacjentki również z innych <laughs> przychodni. Ciąża człowieka trwa standardowo około 40 tygodni. My wyznaczamy taką termin porodu, taką datę rzeczywiście, w której wyznaczamy i wpisujemy w karcie ciąży termin porodu. Natomiast ciąża jest donoszona od 37 ukończonego tygodnia ciąży i uznajemy za fizjologiczną do 41, maksymalnie 42 tygodnia. Czyli ten nasz termin to tak naprawdę tylko dla 5% kobiet rodzących wtedy, w tym dniu terminu one urodzą. Natomiast to, że ciąża jest donoszona, rozpoznajemy po różnych objawach u mamy, czyli zaczynają się skurcze macicy, zaczyna się skracać szyjka macicy i wtedy możemy podejrzewać, że już zbliżamy się do rzeczywiście terminu, który wyznaczyła natura. A z punktu widzenia medycznego staramy się takie ciąże rozwiązywać w 39 tygodniu. Mamy wstępnie takie konsultacje od ciąży donoszonej, czyli od 37, 38 tygodnia. Spotykamy się z pacjentką, żeby sprawdzić, czy jest ona już gotowa, czy mamy jakieś sygnały, które mogą nam wskazywać na donoszenie. Jednak naszym docelowym terminem jest zazwyczaj ten 39 tydzień.
Wtedy dziecko jest w najlepszej kondycji, mama jest w najlepszej kondycji i natura też wtedy najwięcej ciąż rozwiązuje, więc się staramy podążać tym szlakiem.
W dniu przyjęcia pacjentki do szpitala po podpisaniu dokumentów i odbyciu wizyty u lekarza położnika, pacjentka wraz z osobą towarzyszącą udaje się na oddział położniczy, gdzie rozgaszcza się na sali zgodnie z wcześniej zarezerwowanym pakietem. Odbywa się przygotowanie do zabiegu cięcia cesarskiego. Podłączony jest zapis KTG, pacjentka jest nawadniana, otrzymuje odpowiednie leki zobojętniające kwasy żołądkowe i w momencie, kiedy mamy gotowość sali operacyjnej, pacjentka wraz z mężem w asyście osób tutaj pracujących, czyli personelu, schodzi na salę cięć cesarskich. W przestrzeni bloku operacyjnego mamy pokój, w którym tata rozgoszcza się, siada sobie na kanapie i uzbraja się w niesamowitą cierpliwość, bo to dwie ukochane osoby w nasze ręce. Zawsze wiąże się to z dużym stresem dla taty, ponieważ oddaje swoje najcenniejsze osoby swojego życia pod naszą opiekę. Na sali operacyjnej rozpoczynają się procedury medyczne przygotowujące pacjentkę do zabiegu cięcia cesarskiego. Tata nie wchodzi na salę operacyjną ze względów bezpieczeństwa. My wszyscy bardzo długo uczyliśmy się tego, jak poruszać się w przestrzeni bloku operacyjnego, dlatego też tata często w asyście lekarza pediatry, który ma troszeczkę więcej czasu, nim będzie maluszek z nami po tej stronie mamy brzucha, postara się tatę zająć troszkę rozmową, czy też podchodzimy, rozmawiamy z nim, a w tym czasie cały zespół bloku operacyjnego przygotowuje mamę i instrumentarium do rozpoczęcia zabiegu. Po wydobyciu maluszek, po odpępnieniu jest bezpośrednio kładzony mamie na klatkę piersiową celem przywitania się. Jest to najważniejszy moment, żeby maluch nie dotykał personelu medycznego, ale właśnie dotykał mamę, kolonizował jej florę bakteryjną. To pierwsze przywitanie jest osoba, którą jedyną zna tak naprawdę. Zna ją teraz po drugiej stronie i odkrywa ten nowy świat z nowymi doznaniami, silnymi bodźcami, które towarzyszą każdemu noworodkowi po narodzeniu. Tuli się w ramionach mamy. Dbamy bardzo o to, żeby się nie wychłodził. I to jest tak naprawdę pierwszy czynnik warunkujący, że musimy go później wziąć pod napromiennik, zawinąć w cieplutkie, ogrzane rzeczy, po czym z powrotem oddajemy mamie maluszka po wstępnym badaniu pediatrycznym. Jak mama nacieszy się już swoim maleństwem i uzna, że jest gotowa, żeby oddać maluszka w ręce taty, lekarz pediatra przechodzi z maluszkiem zaopatrzonym w ciepłe właśnie pieluszki zawiniętym, przechodzi do pokoju, w którym tata czeka i tata ma możliwość wtedy kangurowania swojego nowonarodzonego dziecka. To, czy będzie w kontakcie bezpośrednim skóra do skóry dzieciątko razem z tatą, Muszą być zachowane jak gdyby wskaźniki dobrostanu maluszka, czyli musi mu być cieplutko, nie może mieć zaburzeń oddychania, musimy patrzeć, jak się adoptuje w tych pierwszych minutach, musimy pamiętać, że zmienił zupełnie środowisko, wyszedł ze środowiska wodnego do świata lądowego, co niesie dla niego bardzo duży stres. Więc jeżeli wszystko przebiega prawidłowo, tata rozpina koszulę, tuli malucha, my zabezpieczamy maluszka przed utratą ciepła i to są najpiękniejsze momenty, które jest nam dane podglądać tatę w momencie kontaktu ze swoim nowonarodzonym dzieckiem. Tata zostaje w tej przestrzeni bardzo intymnie, aczkolwiek cały czas czuwa nad maluszkiem, nad tatą lekarz pediatra, położna, która cały czas jest obecna w przestrzeni bloku operacyjnego. Więc ten kontakt taty z maluchem trwa około 15-20 minut do momentu, dopóki nie dobiegnie końca zabieg cięcia cesarskiego. Bo wiemy, pierwsza część to jest do wydobycia maluszka, druga część trzeba mamę poszywać, wszystkie, że tak powiem, tkanki połączyć z powrotem ze sobą, żeby mama mogła bezpiecznie wrócić na salę pobytową. W naszym szpitalu mama po zabiegu cięcia cesarskiego bezpośrednio po operacji wraca na salę pobytową. Zrezygnowaliśmy z przestrzeni sali intensywnego nadzoru medycznego. Ten nadzór intensywny odbywa się na sali pobytowej. Dlaczego? Dlatego, że bardzo nam zależy, żeby rodzina była razem, żeby tata mógł być blisko swojej kobiety, blisko swojego nowonarodzonego dziecka, żeby mógł pomagał przystawiać, oczywiście jeżeli nie potrafi w asyście położnej, żeby mógł podać łyk wody, poprawić poduszkę, żeby mogli być rodzice razem, żeby dziecko czuło się akceptowane, kochane w przestrzeni dwóch najbliższych mu osób. W dniu, w którym mama wraca, czyli po zabiegu cięcia cesarskiego, powraca na salę pobytową. Oczywiście zabezpieczamy mamę w leki przeciwbólowe, jest cały nadzór położniczy, cały nadzór nad dobrostanem mamy i maluszka. Są położne, które opiekują się, lekarz neonatolog, który jest 24 godziny na dobę w szpitalu, lekarz położnik, lekarz anestezjolog w dniu zabiegu, czuwa również nad bezpieczeństwem mam. Jeżeli mamunia, najczęściej są podczas cięcia cesarskiego mamy znieczulenia w kręgosłup, gdzie mama ma niewładne nogi. Czucie wraca po około 6 godzinach i ten czas, oczywiście bardzo indywidualnie u każdej kobiety, jest to w przestrzeni 6 do 8 godzin, staramy się uruchomić pacjentkę po zabiegu cięcia cesarskiego, dbając oczywiście, aby ten próg bólowy nie był zbyt żeby ten ból nie był na bardzo wysokim poziomie, jakaś odczuwalność jego będzie, natomiast tak, żeby mama w komforcie mogła wstać i się uruchomić. Znowu pytanie, dlaczego tak szybko? Jest to najlepsza profilaktyka przeciwzakrzepowa i o to bardzo dbamy, żeby mama wstała, uruchomiła się, żeby zrobiła kilka kroków. Czasami pacjentki idą od razu pod prysznic, jeżeli mają siłę. Wtedy usuwamy cewnik z pęcherza moczowego, bo jak już wcześniej mówiliśmy, mama nie ma czucia, tak? Więc Cewnik moczowy musi być założony, bo bezwiednie by mocz wypływał, to na pewno nie byłoby komfortem dla kobiety. Dlatego też, jeżeli kobieta dobrze się czuje, ma usuwany cewnik moczowy jeszcze tego samego dnia, a jak wszystko przebiega prawidłowo, to mniej więcej po 8 godzinach, około 10 pacjentka dostaje pierwszy posiłek. I jest to najczęściej dobry rosołek i czy drugie danie, jeżeli dobrze się czuje. A herbatka z cytryną i z cukrem smakuje jak u mamy wtedy, to tak z relacji już pacjentek, które u nas były, że to jest najsmaczniejsza herbata, jaką piły w życiu, którą otrzymują pierwszą właśnie w momencie, kiedy zaczynają się uruchamiać. W kolejnych dniach pobytu, czyli jeżeli cięcie cesarskie było w poniedziałek, to powiedzmy sobie we wtorek jest to pierwsza doba tak naprawdę dla mamy i dziecka, pozabiegowa. Mamy przyjętą tutaj u nas kąpiel edukacyjną maluszka. Bardzo często rodzice chcą wykąpać pod okiem doświadczonej położnej, dopytać o elementy pielęgnacyjne dzidziusia. Mówią, że bardzo daje im to duże poczucie samodzielności później i bezpieczeństwa w domu, jeżeli tą pierwszą kąpiel wykonają właśnie tu u nas w szpitalu, dowiedzą się o pielęgnacji pępuszka, o stanach przejściowych noworodka, omawiamy wtedy, jak ubierać, jak pielęgnować to nowonarodzone dziecię i jest to pierwszy element takiej dużej edukacji, jak układać nawet maluszka bezpiecznie po karmieniu. Uczymy, jak podnosić pozycję do odbijania. Rodzice wychodzą i w domu, w przestrzeni domu, gdzie nagle zostają sami, czują się dużo bezpieczniej i bardziej komfortowo, ponieważ pewne rzeczy na spokojnie zostały im omówione, choć nie ukrywam, bardzo dużo z Państwa chodzi w tej chwili do szkół rodzenia, gdzie zdobywacie wiedzę i umiejętności. I bardzo ładnie to widać później w tych pierwszych poczynaniach z żyworodkiem, z świeżorodkiem, jak mówimy o noworodku, gdzie możecie Państwo spróbować i pod naszym okiem właśnie dokonać tych czynności. Wychodzicie Państwo po 48 godzinach od zabiegu cięcia cesarskiego, czyli jeżeli dzieciątko rodzi się w poniedziałek o 13, to w środę po godzinie 13 możecie wyjść do domu. Dlaczego ta godzina tak warunkuje wyjście? Mamy najczęściej już we wtorek chodzą po oddziale i spacerują, w środę wychodzą wyprostowane, piękne do domu, a godzina, która warunkuje wypis, jest godziną, w której możemy pobrać krew od maluszka w kierunku badań przesiewowych. Nie można tego pobrać wcześniej, tak? Muszą być spełnione pewne kryteria, a jednym z kryteriów jest właśnie czas. Czyli 72 godziny od urodzenia możemy pobrać krew w kierunku chorób metabolicznych. Jest to w standardzie u nas opieki okołoporodowej i wszelkie badania, które zapewnia standard w opiece okołoporodowej dla mamy i dla dziecka, w naszym szpitalu są wykonywane. Czyli badamy słuch, jest badanie pulsoksymetryczne, rozszerzone badanie pediatryczne, badamy poziomy bilirubiny, badamy wszystkie odruchy noworodka, więc wszystko to, co jest w standardzie, w naszym szpitalu jest wykonywane. Po wyjściu Rozszerzyliśmy opiekę dla mam i dla dziecka w ramach każdego pakietu. W piątek, jeżeli mama wyszła w środę, to jest to piątek, jeżeli mama wyszła w czwartek, jest to najczęściej sobota. Pacjentka spotyka się wraz z maluszkiem, przyjeżdża do położnej na wizytę patronażową. Najczęściej wtedy wynikają pierwsze problemy pielęgnacyjne, które powstały w domu. Położna kontroluje poziom bilirubiny, dokonuje pomiaru masy ciała noworodka, rozmawia z mamą o sposobie żywienia i karmienia. Często wychodzą wtedy problemy laktacyjne. Panie jesteście już po nawale pokarmowym, patrzymy, jak noworodek przybiera, korygujemy techniki przystawienia, rozmawiamy o diecie szerzej wtedy i jest to jak gdyby rozciągnięta opieka, bo wiemy, że te problemy dotykają Państwa najczęściej w pierwszych tygodniach porodu, po porodzie. I stąd też taka nasza inicjatywa, żeby właśnie każda mama była dodatkowo zaopiekowana. Natomiast po tygodniu, czyli mniej więcej wtorek, w następnym tygodniu, czyli po 7 dniach, każda mama ma wizytę u lekarza ginekologa celem sprawdzenia, jak przebiega pierwszy wczesny okres połogowy i ogląda maluszka z kolei lekarz pediatra. I znowu mamy kontrolę, że były problemy z przyrostem masy ciała, na przykład u noworodka, który jest dosyć częstym problemem, czy żółtaczka fizjologiczna nasilona. Ta wizyta u pediatry jest znowu możliwością skorygowania, poprawienia pewnych technik, poinstruowania rodziców, omówieniu problemów. Jeżeli jest potrzeba, schodzi również wtedy położna i razem z lekarzem pediatrą i z rodzicami biorą taki czynny udział, czyli tak bardzo holistycznie podchodzimy tutaj do każdej mamy i do każdego dziecka i staramy się tak wielointerdyscyplinarnie objąć opieką każdą mamę i świeżorodka.
Mam nadzieję, że odpowiedzi wykwalifikowanego personelu szpitala Wam pomogą, że uzyskałyście odpowiedzi na swoje pytania. Ja się zdecydowałam na poród w szpitalu Medfemina z dwóch powodów. Pierwszy to są dla mnie polecenia. Nie ma nic lepszego niż polecenia mam, które już mają poród ze sobą. W moim bliższym i dalszym otoczeniu jest naprawdę sporo kobiet, które rodziły w tym szpitalu i szczerze mi to miejsce polecają. Dla mnie to jest najlepsza rekomendacja. Po drugie, moje doświadczenia z pierwszego porodu niekoniecznie są dobre, wręcz bym powiedziała trochę traumatyczne. Także postanowiłam, że przy tym porodzie, przy tej ciąży postawię jednak na tę pomoc, na wsparcie, na opiekę poporodową mamy i dziecka. Poza tym dla mnie ważne jest to, żeby razem ze mną był też mój mąż. Takie wsparcie bliskiej mi osoby jest naprawdę bardzo ważne, bo mnie to uspokaja i wiem, że nie będę się też tak stresowała. Wspomniane było, że w Medfeminie można urodzić tylko poprzez cesarkę. Ja ze względów zdrowotnych zarówno pierwszej, jak i drugiej ciąży muszę mieć właśnie cięcie cesarskie, więc u mnie ten wybór jakby dokonał się sam. Ale jeżeli z jakichkolwiek powodów czy przyczyn musicie mieć też cesarkę, to myślę, że nie ma się nad czym zastanawiać, bo to wsparcie i ta pomoc i ta opieka, o której mówiła pani Magda, To jest coś niesamowitego, czyli to taki czas dla rodziny, czas dla mamy, czas dla taty, dla dziecka. No, generalnie jest to niesamowite przeżycie i warto wiedzieć, że warto czuć się po prostu bezpiecznie. Jak już będę po porodzie, to chcę nagrać dla Was też film, takie porównanie porodów w szpitalu publicznym i szpitalu prywatnym, żeby opowiedzieć trochę o swoich właśnie emocjach, doświadczeniach, jak to wyglądało, jakie są moje przeżycia. Teraz tylko trzymajcie za mnie kciuki, żebym wytrwała do 38 tygodnia, bo też tutaj było już wspomniane, że cesarkę można przeprowadzić w szpitalu Medfemina w momencie, kiedy mamy skończone 38 tygodni. Jeżeli cokolwiek działoby się wcześniej, no to niestety, ale musimy mieć plan B. Więc no, wytrwamy do tego 38 tygodnia. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze odczucia, a my widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!